Elo, elo, dzisiaj gramy ze, z moim kolegą Adasiem w Brawl Stars. Dawno nie było odcinku z Brawl Stars, to teraz dzisiaj sobie zagramy właśnie z nowym gościem na tym kanale, czyli z Adasiem. Możemy najpierw sobie teraz zagrać duo, zagramy sobie trochę i później sobie zagramy kimś innym. Widzowie, zosta- zostawcie suba i lajka i napiszcie komentarza, jaka ulubiona wasza postać jest w, Bra- w Brawl Starsie. No ja sobie na przykład wybiorę teraz, no na przykład Kenjiego. Tu kolega Adi się pyta, którego ma zabrać. Pyk. Jednak gramy na zadymie, bo tu dwie postacie są dobre na zadymie. Hmm. I wpadajcie na nowe Shore trzy, które e, e, są już na kanale. No i co? No i co? Zaczynamy gierkę sobie teraz. Lecimy. Kapitalnie. Tu lecimy Kenjim. Idziemy, pyk. Ajajajajaj. I dobra, jak, wy, jak wygramy tą gierkę, zostawiajcie suba, jak przegramy, to lajka. Zobaczymy. Wow, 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 ale groźnie teraz było u nas. I teraz lecimy, pyk. Dobra, dobra. Lecimy, lecimy, dawaj szybko, nie. Ajajajajaj, myślałem, że już to zrobimy jakoś, ale chyba się nam nie uda. Dobrze, że... I zobacz, kto nie subskrybuje, ten na Kaczyńskiego głosuje. <laughs> Takie słówka sobie. I teraz... Ajajaj, on nas teraz pokonał. Dobrze. Możemy się odrodzić i będzie szansa. I przegrywamy. jeden do zera. Niestety. Lecimy tu, pyk, pierwszy frag. Lecimy, lecimy tu, lecimy. Kapitalnie teraz. Będzie gol, czy będzie gol, gol. Oskarek, podłoga bananek. To jest mój nick, a mam I D Oskarek Bananek. Razem. Mam tak na imię. Teraz właśnie remisujemy z nimi. Lecimy teraz.
Ale, ale, widzowie, nie, ależ zrobiliśmy to, zrobiliśmy to. Uciekamy, uciekamy szybko, pyk, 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 pyk. No i teraz Adi. Nowy gość, on dopiero niedawno zaczął grę. Ma sześć tysięcy pucharków. No ale też jest dobry. Lecimy teraz! Kapitalnie! Kapitalnie teraz! Nie! Widzowie, nie dało się już. Kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, czy będzie bramka? Czy będzie, czy będzie? Nie ma, no niestety gola. No i niestety tracimy bramkę i przegrywamy. No i teraz zagramy duo, bo może lepiej wyjdzie. A tak w ogóle widzowie, tu, jak wejdziecie sobie tutaj, macie ustawienia i polityka prywatności, tam jest taka gra i dajcie najpierw A, B, później C i C później znowu i B i B. To będą, e, tam będzie dobrze już. No i co? Zaraz się widzimy. Sobie już jesteśmy. Zagram Piperą. A on sobie gra e, Rick. No tak w ogóle widzowie, ile gracie w, w ogóle lat w Brawl Stars? Ja już prawie cztery lata. No nie, no. No i. Wypadł. Dobrze. Pyk. Jest. Bity, bity, zabity, bity. No nie, no, Amber. Kruk, zostaw mnie. Nic nie zrobiłem przecież. Lecimy, widzowie. A, bo ona jest z nią. Dlaczego ona się respi tu? Dobrze. Hi. Dobrze ją! S? No ja... Nie, dobra, widzowie, ja mam chyba dzisiaj dzień jakiegoś y, bez sensu używania ulta.
No i niestety znowu przegrywam. Nie no, widzowie, to jest porażka dzisiaj. Dzisiaj nie wiem, formy chyba. I widzowie, mamy jeszcze dropa. Może będzie coś fajnego. No i bardzo rzadki, chociaż skryty na skójka. Widzimy się już w rundce. No, teraz powiedzmy, że knockout. Widzimy się tak. Jesteśmy już w knockoucie. Czy dzisiaj będziemy sobie grali? O nie, widzowie. O! piętnaście H P! I jeszcze ja zabiję. Nie, no niemożliwe to jest. Dobra, idźmy. <laughs> Wypadł! No, u, no znowu ja mam cały czas tak mało H P. Szukana ta gra. Bez sensu. No, to ja za szybka gra to była teraz chyba. Dobra. Niech wybierze teraz. Tego. Zagramy teraz znowu. Dobra, widzowie, widzimy się na super. O, widzowie, lecimy już. Taka było i zaczynamy. Byron i pyk. Pewnie, pewnie, pewnie wygrali, zabiliśmy go. Nie! Dobra, jakoś wygraliśmy, no. Lecimy, lecimy. I od razu zabity. Wow! Nie. Jak my to przegramy, to ja nie wytrzymam.
Dobra, dobra, nie. No i niestety. Niestety przegrywamy przez nasze błędy. Przez nasze błędy. Dobra, dobra, dobra. Yes! Dobra, dawać go. Dawać. No nie, nie trafiłem, jestem gazetą. Dobra, zepsułem. Pyk. Teraz mojej mocy. Jest! Wszystko. No nie, ja nie trafię. Jest! No nie. No nie mogę, widzowie, no co to jest? No ja nie mogę. Nic nie mogę. Się znowu nie. Ale to nic. Widzimy się w następnej rundzie. Dobra, jesteśmy widzowie już. Jesteśmy, jesteśmy, lecimy na nich. Pyk, od razu lecimy. Petardę. Pyk, pyk. Dobra, widzowie, to będzie pewna wygrana. Ja już to widzę, mogę nawet tutaj. Dobra. Co tu zrobimy do tego? Ta postać jest dobra na tą mapę. No pewnie jest dobra. Wow! Dobrze, lecimy! Gol i od razu szybka wygrana. Widzowie, nawet prawie nie musieli już nic patrzeć, ale dobra. Zagrajmy już tą ostatnią rundę. I widzimy się zaraz. Już widzowie, jesteśmy w kolejnej rundce. Od razu lecimy. O, to będzie już ciężko, wiem, to wiem. Puuu! Dobra, dawać ich. Ale nie, ja wchodzę teraz moim ultem tam do nich.
Ale łatwo. Ale S. Dobra, nie. Dobra, widzowie. Dobrze, widzowie, lecimy teraz. No nie, no teraz przegrywamy. O nie, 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 nie. Niestety. Nie możemy przegrywać. Nie możemy przegrywać. Co tu się dzieje? Co to tu się dzieje? Ostatnie mamy szansę. Ostatnio lecimy. I to będzie strzał i niestety. Przegrywamy. I sobie w taki sposób kończymy już odcinek. I widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.